Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia, spotykamy się tutaj w tym miejscu, w którym, jak wiecie, w czasie drugiej wojny światowej dokonano masakry bydgoszczan. Stary Rynek jest miejscem wielkiego martyrologium naszych braci, naszych sióstr, mieszkańców Bydgoszczy. I w szczególny sposób tutaj gromadzimy się na początku naszego różańca, aby modlić się za bydgoszczan. Na początku chcę oddać Matce Bożej władzę miasta Bydgoszczy. Każdy z tych ludzi jest synem i córką Boga Wszechmogącego. Umiłowanym synem, umiłowaną córką. Boga, który jest ich Ojcem. Dlatego w szczególny sposób chcemy modlić się za władzę naszego miasta, aby ich serca były skierowane ku tej miłości, która ich stworzyła dla siebie. Tej miłości, która oddała za nich swoje życie. Za władze miasta, za ich rodziny, za ich małżeństwa. O szczególne Boże błogosławieństwo i dar Ducha Świętego w kierowaniu mieszkańcami tego miasta, wszystkimi dziedzinami infrastruktury, ekonomii, życia społecznego, też religijnego tego miasta, aby byli ludźmi odpowiedzialnymi przed Bogiem za wszystko, co czynią. Aby w sposób szczególny byli przekonani o tym, że są ukochanymi synami, córkami Boga Wszechmogącego i że Bóg bardzo ich kocha. Chcemy w tym różańcu modlić się za władze religijne, za naszego wspaniałego brata, księdza biskupa Krzysztofa Włodarczyka, który dzisiaj jest zupełnie gdzieś indziej, musi wizytować w duszpasterstwie, które czyni, ale przekazuje nam swoje błogosławieństwo, przekazuje nam swojego ducha, swoje serce, to, że jest z nami, że modli się z nami, że całym sercem wspiera, błogosławi i motywuje nas do największej pracy, którą dla Matki Bożej chcemy wykonać. Modlimy się za wszystkich kapłanów Bydgoszczy, za wszystkich duszpasterzy, szczególnie za tych kapłanów, którzy czynią wielkie i piękne rzeczy dla Boga, ale też za tych, którzy może chwieją się w swoim kryzysie, może kwestionują swoją tożsamość bycia kapłanami. W tej całej nagonce też antyklerykalnej, gdzie zadają sobie pytanie, czy jest sens bycia dzisiaj kapłanem? Czy moje kapłaństwo ma sens?
Chcemy modlić się za braci kapłanów z całkowitym przekonaniem, że są przepustką do nieba, że dają nam odpuszczenie grzechów, dzięki czemu możemy w chwili śmierci pójść do nieba czystym sercem, że dają nam Eucharystię, że sprowadzają Boga z nieba na ziemię, abyśmy mogli się karmić ciałem Boga, krwią Boga, abyśmy mogli karmić się miłością Boga i kochać, jak kocha Bóg. Będziemy modlić się w szczególny sposób, bracia, za małżeństwa i rodziny Bydgoszczy. Dzisiaj mamy plagę rozwodów. To coś, czego nie było wcześniej. To jest potworny dramat rozwalających się małżeństw, zniszczonych relacji rodzinnych. Chcemy modlić się za małżeństwa, aby na nowo odnalazły miłość wzajemną, miłość pełną poświęcenia, miłość pełną czułości, troski i opieki. Modlimy się za wszystkich mężczyzn w Bydgoszczy, którzy są mężami i ojcami, aby w szczególny sposób przyjęli przez moc tego różańca siłę do odpowiedzialności za swoje rodziny, za swoje małżeństwa, za swoje dzieci. Będziemy modlić się o odnowienie mocy przysięgi małżeńskiej, którą ci wspaniali małżonkowie złożyli kiedyś przed Bogiem, że będę Cię kochał, że będę wierny, uczciwy, że nie opuszczę Cię aż do śmierci. A może teraz chwieją się w mocy tej przysięgi, chwieją się w tej decyzji, chwieją się w pragnieniu pożądliwości i zdrad. Potrzebują naszej modlitwy, potrzebują naszego umocnienia. Modlimy się w szczególny sposób za młodzież i dzieci Bydgoszczy. Szczególnie tą młodzież, która tak bardzo destrukcyjnie jest niszczona przez używki, narkotyki, alkohol, dopalacze. Młodzież, dzieci, która jest rozbita i zniszczona przez traumę rozwodową swoich rodziców. Dzieci i młodzież, która tak bardzo czuje się samotna, zostawiona, opuszczona przez swoich rodziców, wychowawców. Młodzież, która nie potrafi się odnaleźć, młodzież, która jest zagubiona. Dzieci, które płaczą za mamą, za tatą, który całe dnie spędza w, do, w, w pracy, a nie ma go w domu. Za dzieci, które tak bardzo czują się samotne i zostawione, niezaopiekowane. Maryjo, Dla Ciebie dzieci i młodzież w szczególny sposób są tymi, którzy wzruszają Twoje serce. Proszę Cię, aby tutaj tego dnia przez Twoje serce, przez naszą modlitwę różańcową wylały się potężne łaski na każde dziecko, na każdego młodego człowieka w Bydgoszczy. Uwalniaj młodych ludzi od nałogów. Daj im nową radość życia, nową nadzieję, wiarę, miłość, że Bóg jest z nimi, że są dla Boga najważniejsi, że każdy z nich jest jedyny i powtarzalny dla Boga, który jest ich Ojcem, a każdy z nich jest dla Boga dzieckiem umiłowanym. Maryjo, wylej tą potężną miłość, potężną miłość Bożą na dzieci i młodzież Bydgoszczy. I bracia, na sam koniec będziemy ogarniać intencje, z którymi przyjechaliśmy tutaj. Intencje każdego z was, intencje waszych rodzin, waszych małżeństw. Jest potężna siła, kilka tysięcy męskich serc, które będą wołać do Boga przez pośrednictwo Matki Bożej o przełom w życiu, o radykalne oderwanie się od zła, od grzechu, od szatana, po to, żeby wejść w ten plan i przeznaczenie, które Bóg dla ciebie przygotował, aby Królestwo Boże zeszło z nieba na ziemię, do naszych serc, aby zakrólowała miłość, za którą tak bardzo tęsknimy i której tak bardzo wszyscy pragniemy. Więc bracia, w chwili ciszy powierzcie wasze intencje w głębi waszych serc Matce Bożej i rozpoczniemy tą potężną modlitwę różańcową, szturm do nieba. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.